Mianowicie, y, jeśli chodzi o walkę Japczan-Holak, ze względu na kontuzję Holaka zostanie ona przełożona na inny termin, więc zobaczymy ją w przyszłości.
O kurwa.
To jest ta, y, to jest ta wiadomość nie najlepsza, no ale oczywiście Clout M M A zawsze zaskakuje. Panie i panowie, to będzie najprawdopodobniej najgłośniejsza walka w historii Freak Fightów. Zestawienie tak szalone, że sam nie wiem, co mogę o nim powiedzieć i nie wiem, jak je zapowiedzieć.
O kurwa, nie, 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 nie.
Już jutro będzie program, w którym spotkają się, ale zanim to nastąpi, przywitajcie je po raz pierwszy. Pierwszą zawodniczką będzie
Nie. Nie.
Gosia Margaret
Nie. Nie, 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 nie.
Magical!
Ja dole, o cię chuj! Chuj złoty, kurwa najświętszy! Co tu się wydarzyło?
A, a jej rywalką w tym absolutnie powalonym zestawieniu będzie Nikola Nikita!
Nie, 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 nie. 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 Ja dole, o cię chuj.
Drogie panie, mam wrażenie, że to jest jakiś Matrix, ale tak to się wydarzy. Mama Daniela Magicala będzie się tłukła z jego byłą dziewczyną. Gosiu, pani Gosiu, Margaret, no kobieta wielu imion, zobaczymy, czy także wielu talentów w klatce. Powiedz, co sprawiło, że jesteś tutaj z nami, że będziesz się biła z Nikitą?
Ona bardzo dobrze wie.
Nikita, pierwszy pojedynek z Moniką Laskowską, pokazałaś się tam z bardzo dobrej strony, nie udało się wygrać, ale ten pojedynek będzie chyba najbardziej osobistym w twoim życiu. No i chciałem zapytać, jak się czujesz z tym, że będziesz miała szansę bić się z mamą twojego byłego chłopaka?
Szczerze, czuję się zajebiście, nie zależy mi na wygranej, nie zależy mi na przegranej.
Moim, moim marzeniem jest poglądać ten program. Tam one łącznie, one łącznie nie będą, ich I Q łącznie nie będzie przekraczać B M I jednej z nich, a one są chude.
Załatwimy wszystko w oktagonie, jak się klatka zamknie, to już przydupa z pani Małgosi nie będzie się chował pod jej kiecą.
Panie i panowie, ja wiem, że wy przecieracie oczy ze zdumienia, czy to się dzieje, tak to się dzieje. Teraz zrobimy face to face'a, jutro będzie program, bądźcie z nami o godzinie dwudziestej, a już w tym momencie face to face Nikita kontra Gosia!
Oj, to się źle skończy, to jakby wiesz, to się, to się źle skończy, to, to ja nie wiem, ty. Oj, to się, to jest, to jest śmieszne, ale to jest niebezpieczne, ty.
Dziękujemy serdecznie, brawa dla zawodniczek i myślę, że